Czasu zrezygnuję i ograniczę się do pięciu.
W ramach, w ramach kampanii, w ramach, w ramach kampanii wyborczej trudno wielkoduszność, więc pozwólcie, szanowni panowie prowadzący, iż tym razem nie będę wielkoduszny. I rzeczywiście, jeżeli chcecie uznać, jeżeli chcecie uznać, że ta debata ma być fair w stosunku do każdego z jej uczestników, to ja będę tak samo traktowany jak moi szanowni przedmówcy.
dwadzieścia pięć minut?
Ja rozumiem, że pan prezydent Szczurek, mając za sobą tak bogate doświadczenie, ma wiele do powiedzenia i pewnie gdybyśmy nawet transmitowali przez dwanaście godzin wypowiedź pana prezydenta, to by było bardzo interesujące, ciekawe dla mieszkańców.
Ja wierzę, że...
Pan marszałek Dyczkowski ma równie wiele do powiedzenia w sprawach województwa, miasta, ale dajcie i mnie, jakby skromnemu przedstawicielowi lewicy, równą szansę.
Choć chciałbym, żeby pan pamiętał, jeżeli mogę wtrącić, przepraszam, że nie ilość, a jakość także słów znaczy.
I zaczynam mówić. Metropolizacja. Panie redaktorze. Też tak uważam, więc mam nadzieję, że pan nie sugeruje przez to, że to, co mówię, jest dla pana bez znaczenia i jest marnej jakości.
Wręcz przeciwnie.
Cieszy mnie to. Więc wracając do metropolizacji, uważam, że oczywistym jest to koniecznością i myślę, iż usytuowanie geograficzne, jak i położenie Gdyni w obszarze aglomeracji, nie tylko trójmiejskiej, ale też i metropolii, powiedzmy, że trójmiejskiej, świadczy za tym, iż należy po prostu w sposób racjonalny, uwzględniający też i lokalne uwarunkowania, w tym też i potrzebę podkreślenia partnerskiej współpracy, metropolię budować. Ja nie potrafię zrozumieć, dlaczego przez kilkanaście ostatnich lat tak trudno było osiągnąć porozumienie. Wydawać by się mogło liderów w największych miast w regionie, czyli Gdańska, Gdyni, o zbliżonych bardzo przekonaniach, poglądach na różne sprawy, bo przecież tak pan prezydent Szczurek, jak i pan prezydent Adamowicz w zasadzie mają podobne, zbliżone opinie co do różnych potrzeb mieszkańców, a jedną z istotniejszych potrzeb mieszkańców jest racjonalne funkcjonowanie w obszarze aglomeracji. Przynajmniej taką potrzebę odczuwają ci, którzy przemieszczają się w obrębie aglomeracji trójmiejskiej, czy też już nieco dalej w, w obszarze metropolii, jakby liczonej od Wejherowa nawet do Tczewa. I tutaj jestem zwolennikiem rozwiązań, których na dzisiaj po prostu jeszcze nie ma i należy się być może cieszyć, aczkolwiek uważam, że jest to kpina po prostu z mieszkańców, że bilet metropolitalny, czy wspólny bilet, który tak naprawdę za tego złego P R L u funkcjonował po prostu, może w innych realiach, ale praktycznie każdy mieszkaniec Trójmiasta, czy do Gdyni, Sopotu, czy Gdańska mógł kupić ten sam bilet w tym samym punkcie i nie było z tym problemu w o wiele trudniejszych warunkach i w innym systemie, w innym państwie. I dzisiaj szesnaście lat dogadywania, bo mniej więcej od siedemnastu lat nie ma przedsiębiorstwa wspólnego, które kiedyś obsługiwało te trzy miasta, to jest jakby dla mnie dowodem na nieudolność po prostu naszych liderów. Bo ja rozumiem, iż można mieć różne przekonania co do tego, jak szczegółowo rozwiązać sprawę, ale to świadczy o braku szacunku dla swoich obywateli, że w prozaicznej sprawie, bo to w moim przekonaniu jest prozaiczna sprawa, jak dogadanie się co do zasad funkcjonowania jednego biletu w obrębie tak blisko siebie położonych dużych miast.
I mam przekonanie, że po tej kampanii tę prace nabiorą tempa i chociażby w ten sposób przysłużę się mieszkańcom Trójmiasta, że panowie, pan prezydent to słyszy, pan prezydent Adamowicz być może dostanie notatkę po tej debacie, zechcą jakby ten problem rozwiązać i nie tylko połowicznie prowadzić, traktując to jako pewien sukces, że mamy no, jakiś quasi bilet wspólny. Co do pozostałych kwestii, oczywiście jestem przekonany co do tego, że metropolia powinna istnieć na warunkach partnerskich. Tutaj pomysły, jakie bywały w, w międzyczasie na to, aby metropolia była zdominowana przez główny ośrodek województwa, czyli Gdańsk jako stolica województwa, czy największe miasto, na nierównych zasadach wydaje mi się po prostu nieadekwatne do obecnych oczekiwań. Dzisiaj jesteśmy mieszkańcami małych ojczyzn i trzeba to po prostu uszanować. I myślę, że także i Gdynia uszanuje podmiotowość sąsiednich gmin, takich jak Rumia, Szemud, Kosakowo w swoich jakby działaniach jako miasta dominującego w tej części jakby metropolii. Ale miejmy nadzieję, że i prawa i podmiotowość naszego miasta uszanuje taki partner jak Gdańsk. I myślę, że to jest jakby rzecz bezdyskusyjna, warto więc w takim kierunku zmierzać. A na pewno kilka przedsięwzięć, szczególnie w zakresie dużych inwestycji infrastrukturalnych, no aż się prosi o to, aby koordynować i realizować je wspólnie. I mimo iż zapowiedziałem, że dwadzieścia pięć minut będę przemawiał, to oczywiście skrócę moją wypowiedź, bo jest, jak rozumiem, jest moment, że trzeba te wiadomości w Radio Gdańsk przekazać, także dziękuję.
Dzień wielkoduszności.
A ja pana zaskoczę i za chwilę jako pierwszemu panu znów oddam głos, natomiast chciałbym, żebyśmy z tej podniebnej wysokości metropolii trójmiejskiej zeszli na podwórko w samym centrum Gdyni. Chodzi mi oczywiście o system płatnego parkowania, parkometry, które zostały wprowadzone. Panowie na pewno jako gdynianie często po centrum jeździcie. Czy według was wprowadzenie tego systemu rozwiązało problem parkowania? I czy zgadzacie się z taką opinią, którą z wielu stron słychać, że w Gdyni brakuje parkingów miejskich z prawdziwego zdarzenia? Tak jak powiedziałem, pan Andrzej Różański.
Dziękuję. Wprowadzenie systemu płatnego parkowania przesunęło tylko nieco w ten wianuszek pojazdów okupujących tu centralne jakby ulice w te obszary, gdzie nie ma centralnego parkowania. Niedobrym według mnie pomysłem.
Ale przepraszam, w, w ciągu dnia y, także nie można zaparkować.
Nie, to ja dlatego mówię, że przesunęło nieco, bo wcześniej po prostu jak nie było systemu, było więcej tych pojazdów.
Nie, nie, mimo, mimo systemu.
E, kierowcy parkowali tam, gdzie im po prostu się chciało, nie przestrzegali żadnych reguł. I to jest niestety zmorą nie tylko Gdyni, ale także i u nas niestety w kraju. Wszędzie w Polsce tak jest, że uważamy, że jak jest prawo, to ono się nie stosuje do nas samych, tylko do innych, więc to parkowanie jest jakby no, taką uciążliwością i to wprowadzenie systemu na moment tylko rozluźniło strefę śródmiejską. Dzisiaj są owszem momenty, w których trudno znaleźć miejsce w centrum Gdyni, żeby zaparkować. Pomysłem zarządu po roku prawie funkcjonowania było rozszerzenie tych obszarów na, na kolejne jakby fragmenty Śródmieścia i to nie jest chyba dobre rozwiązanie. W moim przekonaniu pierwszym krokiem, jaki należałoby wykonać, to po prostu uporządkować kwestię i przygotować inwestycję miejską. Duże, dwa minimum w obszarze śródmiejskim, Parkingi wielopoziomowe, ja mam świadomość tego, że są jakby problemy z terenami, Gdynia ma wiele terenów jakby nie, niepublicznych, ale zakładam, że udałoby się wygospodarować taką przestrzeń, w której należałoby takie inwestycje zrealizować i to w moim przekonaniu w dużej mierze być może ułatwiło, bo tak naprawdę to trochę ja się wstydzę jako gdynianin, gdy przyjmuję swoich gości i nie mogę im wskazać, szczególnie tych gości z zagranicy, że w tak szanownym mieście i dobrze notowanym w strefie śródmiejskiej nie można pokazać poza trzema przypadkami, no w zasadzie tylko jednym, bo chyba pod Batorym jest tylko taki ogólnodostępny parking. W centrum Kwiatkowskiego ten parking jest jakby słabo dostępny, jest bardzo mały i to jest jakby według mnie no, taką wstydliwą stroną naszej jakby w, w naszej małej ojczyzny, jaką jest Gdynia, i warto się nad tym zastanowić. Zresztą taki element pisaliśmy do naszego programu jako w, w, w koalicji, albo jako Sojusz Lewicy Demokratycznej. I konkludując tak, wprowadzenie strefy płatnego parkowania nie rozwiązało do końca problemów. Mnie osobiście uburza to, że płatne parkowanie nie poprawiło jakości tego parkowania, bo najczęściej są to tylko obrysowane miejsca na fragmentach chodników, niekiedy trawników. To nie są tak naprawdę przygotowane przez operatora tej strefy płatnego parkowania miejsca. Często narzekam sam, myślę, że kierowcy mają podobne wrażenia, że jak trzeba podjechać pod bardzo wysoki krawężnik, do którego nawet no, nie zrobiono prowizorki w postaci jakby załamania tych krawędzi i tak dalej, obija się samochody, wielu po prostu kierowców na to narzeka, ale po drugie i ostatnie, myślę, że po prostu do przemyślenia i do zrealizowania jest chyba udostępnienie miejsc dla osób niepełnosprawnych w prosty sposób. Wystarczy tylko namalować w kilku, w odpowiedniej proporcji miejsca dla niepełnosprawnych nawet w tej sprawie płatnego parkowania, bo zgodnie z przepisami nikt inny poza niepełnosprawny nie ma prawa tam parkować. Osoby, które chcą zaparkować, będą karane mandatami, a wpisać jednoznacznie, że osoba niepełnosprawna parkuje w centrum Gdyni bez opłaty.
To samo pan marszałek Byczkowski, a przy okazji chciałbym, żeby poruszyć jeszcze kwestię ulicy Świętojańskiej, czy z perspektywy czasu, bo po, jesteśmy po kilku latach, kiedy dokonano kapitalnego remontu tej ulicy, czy ona spełnia funkcję, jakiej byśmy od niej oczekiwali. O to samo chciałbym w następnej kolejności prezydenta Wojciecha Szczurka zapytać.
Panowie redaktorzy, a może tak odmieni-, odmienimy kolejność i może przestaniemy traktować prezydenta Szczurka jako recenzenta naszych wypowiedzi teraz. Jego poprosicie o zabranie głosu. Byłoby to chyba wygodniejsze.
Proszę bardzo. Jeżeli prezydent nie ma nic przeciwko temu, ja z przyjemnością oddam. Panie prezydencie, system płatnego parkowania i Świętojańska, czy jest pan zadowolony? Ja może tak od siebie powiem, jako gdynianin, że ta ulica, która kiedyś była Broadwayem gdyńskim nazywana, wydaje się, że, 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 że jednak zamiera. Że ta funkcja taka kulturalno-handlowa zanikła, a właściwie nie powstała żadna nowa funkcja tej ulicy. I, i trochę mi Świętojańskiej żal, bo większość kamienic nadal jest szaroburych i no i to nie jest już, to, to, to już nie jest y, nawet metaforycznie Broadway.
Cenię opinię pana redaktora, ale też mam prawo się z nią fundamentalnie nie zgodzić. Chciałbym zadać państwu takie proste pytanie. Ten temat wraca jak bumerang od czasu do czasu przy różnego rodzaju dyskusjach i debatach, ale gdybyście państwo tak z kartką w ręku chcieli sobie odnotować w historii, poza świadomością, że każdy z nas z racji naturalnego procesu bardzo dobrze wspomina lata młodości. W ogóle młodość była fantastyczna. Byliśmy młodzi, zdrowi, wszystko było piękne dookoła. Ale proszę znaleźć taki moment w historii tej ulicy, w której było na niej więcej restauracji, więcej ekskluzywnych sklepów, więcej miejsc, które przyciągają i tworzą atrakcje. Było kiedyś tak w historii tego miasta, że wszystkie trzy eleganckie sklepy mieściły się przy tej ulicy. Tylko, drodzy Państwo, zmieniły się nasze marzenia. Zmieniły się nasze oczekiwania w stosunku do tego, czym ta Świętojańska ma być. Kiedyś trzy restauracje czy dwie kawiarnie to było wielki świat, ten Broadway, który przywołał pan redaktor. Ja rozumiem, że tak trochę prowokacyjnie. Dzisiaj my mamy inne oczekiwania i to jest fantastyczna siła, która zmienia Gdynię. Bo my cały czas musimy iść do przodu. Mnie się też nie podoba fakt, że na Świętojańskiej jest tyle filii banków, ale to jest konsekwencja faktu, to jest konsekwencja faktu, że dzisiaj jesteśmy także mieszkańcami miasta, które wyrastało z